Dzisiaj święto Wisły w Warszawie nad Wisłą. Impreza, która jednoczy mieszkańców Warszawy, ale nie tylko tak naprawdę, bo będziemy integrowali się my, mieszkańcy województwa świętokrzyskiego, z warszawiakami.
Witamy pana marszałka. Panie marszałku, witam na Warszawskim Święcie. Dobry.
Cześć.
To widać.
Witam koziołka.
Bardzo pan łatwo jechał, panie marszałku.
Chcemy włączyć się w taką fajną inicjatywę, jaką są Dni Wisły. To bardzo dobrze, że Warszawa otwiera się na królowe polskich rzek, również świętokrzyskie. Te tradycje flisackie staramy się podtrzymywać. To już kolejny rejs, bo w zasadzie co roku jakaś łódź, czy barka, czy pływający młyn przypływa do Warszawy. Tym razem 370. rocznica przypłynięcia trzonu kolumny Zygmunta, tej, którą znamy tutaj w Warszawie. Ona była wykonana przez świętokrzyskich kamieniarzy z kamienia zlepieńca zygmuntowskiego, tak został później nazwany. I my ją dzisiaj, replikę tej kolumny, przekazujemy tutaj na ręce pana prezydenta jako taki dar symboliczny świętokrzyskiej Warszawie.
No i przywieźliśmy tę kolumnę, która tutaj następne 370 lat będzie stała.
Służyła Warszawiakom.
<laughs>
To nie tylko ta rocznica, ale jeszcze jest rocznica 70 lat temu trzecia Dywizja Piechoty, chłopcy młodzi z trzeciej Dywizji Piechoty tutaj dokonali desantu, żeby pomóc powstańcom warszawskim. Zginęło ich ponad 2000 <clears throat> młodych ludzi. Chcieliśmy się im ukłonić i tak też się stało. I też rocznica 65 lat, kiedy to po wojnie zniszczona kolumna stanęła z powrotem na Placu Zamkowym. Czyli trzy w jednym, a z drugiej strony okazja do takiej znakomitej, wydaje mi się, promocji Jak widać zresztą, nie tylko Ponidzia, aczkolwiek Ponidzie to jest najbardziej zaznaczone, ale i województwa świętokrzyskiego, no bo i częstujemy swoimi wyrobami, kobiety upiekły świetne, świetne ciasto, korczyńska fasola, jabłko sandomierskie, warzywa z Ponidzia, śliwka z Szydłowca, eko podpałka, nasi nowi przyjaciele, którzy współpracują z nami, taki fajny wynalazek, który podpala wszystko w ogóle, co tylko można, co jest trudne do podpalenia. Gmina Nowy Korczyn, która już po raz trzeci bierze udział w różnych tego typu zdarzeniach, ponieważ zawsze wypływamy stamtąd, są nam bardzo przychylni, bardzo otwarci.
Można się częstować, proszę Państwa, cebulą, czystą, ekologiczną cebulą, marchewka chrupiąca, smaczna, najładniejsza pod słońcem. Buraczki, które pomogą Państwu w walce z nowotworami. Nie nabędziecie się Państwo nich. Buraczki ćwikowe, najlepsze warzywo na nowotwór. To jest podpałka. Zostaliśmy zaskoczeni przez mieszkańców Warszawy. Naprawdę liczyliśmy, że starczy nam żywności, którą tutaj wspólnie przywieźliśmy z kolegami z Sielca, Kolonii, z Ponidzia, jak również z Nowego Korczyna Fasolka po Bretońsku, że nam to wystarczy na powiedzmy do 17, do 18. Niestety rozeszło się to w godziny czasu. Jesteśmy zaskoczeni, ale mile. I to cieszy, że ta żywność smakuje i że to się podoba.
To jest gość, dzięki któremu Bździel w tamtym roku dopłynął, bo to jest facet, o którym mówią, że nawet na drzwiach stodoły popłynie. Rafał Łapiński z Warszawy i dwóch naszych chłopaków <coughs> z Pińczowa, Leszek Idziak i najmłodszy Łukasz Nowacki. Jak on się sprawował?
Nowacki.
Nowacki. Tak?
No, ze mną musiał się sprawować.
Będzie z niego dobry wodniak?
Zobaczymy. Generalnie mieliśmy szczęście ze względu na pogodę. To bardzo fajnie się płynęło. Woda nie za wysoka, nie za niska, w sam raz. W kilku miejscach tylko przytarło wczoraj, tak, przez to mam ten głosik taki zmieniony.
Ta wczorajsza mielizna była właśnie.
Musieliśmy bodajże dwukrotnie wchodzić do wody, pchać.
Niech ktoś nie myśli, że to są jakieś inne przypadłości. On faktycznie się wzmocnił.
Na mieliźnie siedliśmy, no i siła rąk, nóg, trochę pomyślunku, trochę woda pomogła i zeszliśmy, przypłynęliśmy szczęśliwie. Ładunek był, jak można było zobaczyć, masywny, to kilkanaście pewnie albo 10 ton, nie? Tyle marmur pińczowski by ważył, ale poradziliśmy sobie.
My, górale świętokrzyscy, chcemy promować również to, co mamy najlepszego, czyli płody tej ziemi, stąd można skosztować jabłek z sandomierskich sadów i warzyw z Ponidzia. Zapraszamy, bądźmy dzisiaj tutaj razem.
Przyznam się szczerze, że naprawdę mnie zaskoczyło to, panie marszałku, że te jabłka są takie bardzo dorodne. Nie wiem, czy tam w Korczynie były dobierane specjalnie, czy nie, ale bardzo się cieszymy. Dzisiaj Świętokrzyskie w Warszawie, przy okazji Święta Wisły. Akurat łączy nas Wisła i nie tylko Wisła, bo jak widać też jabłka i też wiele innych rzeczy, więc można powiedzieć, że dzisiaj udany dzień nad Wisłą.
No 2 lata temu przypłynęliśmy tutaj tratwą pod hasłem Uratuj rolnika. I po prostu tak trzeba nazwać to, że zostaliśmy w Warszawie. I co sobota jeździmy na Koneser, na Ząbkowską i sprzedajemy warzywa i produkty z Ponidzia regionalne. Przewozimy praktycznie wszystko, od wędlin, od serów regionalnych chmielnickich, od przetworów naszych, warzyw nie będę tu wymieniał, wszystkie warzywa, no nie? Praktycznie jedzie jakby supermarket jechał na tym samochodzie, nie? Nie brakuje nic.
Jesteśmy rekonstruktorami, rekonstruujemy okres IX do XI wieku na terenach Polski i Skandynawii. No i dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, żeby pokazać skrawek tej kultury, która nas interesuje. Na naszych stanowiskach dzieciaki, jak i dorośli mogą upiec sobie podpłomyki. Dziewczynki ze swoimi mamami mogą zrobić piękne krajki z wełny oraz lnu, a także pobawić się z naszymi tutaj oczekującymi cały czas kolegami w różne zabawy, gry, a także może zawalczyć na piankowe miecze.
Generalnie fajna impreza, a przy okazji tak naprawdę w różnych punktach Wisły odbywają się różne inne spotkania, między innymi promocja naszego wojska. Za mną słyszycie śmigłowiec, który wykonuje w tej chwili manewry. Przed chwilą był obrazowany, przedstawiany odbicie zakładników z Łodzi. Takie połączenie promocji obronności z promocją Warszawy i promocją naszego pięknego województwa świętokrzyskiego.